Cześć, witajcie moi drodzy na kanale Board Games T V. Ja nazywam się Rafał i dziś zapraszam Was na kolejny materiał, w którym chciałbym Wam pokazać grę Disney Villainous. Disney Villainous, czy inaczej złoczyńcy. E, wcielamy się tym razem właśnie w te złe postacie. Znacie wiele bajek Disneya, Arielkę, Aladyna, e, Alicję w Krainie Czarów. I tam były właśnie postacie te takie złe. I tym razem to właśnie my wcielimy się w, te, w tych złoczyńców i starali się realizować ich cele. Oczywiście zapraszam Was do tego, do stołu, zobaczcie, jak wyglądają zasady, jak ta gra się prezentuje i na koniec oczywiście powiem Wam, co sądzę na temat tej gry. Ale zanim przejdziemy do stołu, zapraszam również Was na zakupy do sklepu planszownia kropka com kropka p l i tam możecie znaleźć ciekawe gry w bardzo atrakcyjnych cenach, a dodatkowo możecie sobie obniżyć swoje zakupy o dwa procent, korzystając właśnie z tego kodu. Także zachęcam do zakupów, a teraz lecimy do stołu i omawiamy zasady. Moi drodzy, witam Was przy stole. Na o czym jest gra? W grę, w grze wcielają się gracze w złoczyńców świata Disneya. Tak dobrze słyszycie w tych te złe postacie, e, niedobre. I mamy na przykład tutaj księcia Jana, mamy kapitana Haka, możemy się wcielić również w, w Diabolinę, możemy się wcielić również w królową Kier, możemy być Dżafarem z Aladyna, a nawet Urszulą z Arielki. Każdy z graczy wybiera swoją postać, swojego złoczyńcę i otrzymuje właśnie taką planszetkę. To jest jego księstwo, w, której, w którym gracze będą budowali swoje księstwo i poruszali się swoimi pionkami. Każdy złoczyńca ma swoją odwzorowanie takim fajnym, dużym pionem. To piony są bardzo ładnie wykonane, naprawdę wyglądają świetnie. W dotyku też są bardzo fajne, więc super to jest zrobione. Każdy z graczy dodatkowo otrzyma dwie talie kart swojego złoczyńcy. Są to karty takie akcji, które gracz będzie zagrywał, oraz karty przepowiedni, to, to są białe karty. Każdą talię gracz tasuje oddzielnie i umieszcza jedną po lewej stronie swojego księstwa, drugą po prawej stronie. Pion umieszczamy na pierwszej lokacji po lewej stronie. Niektóre postacie, jeżeli mają umieścić znacznik blokady, muszą umieścić taki oto znacznik na ostatnim polu swojego księstwa. Będą musiały najpierw je odblokować. Dobrze, każdy z graczy jeszcze dostaje taką, taki przewodnik złoczyńcy, który będzie właśnie nam opisywał dokładnie cel, jaki musi spełnić dany złoczyńca. Jak widzicie, książę Jana, Cel księcia Jana jest taki, żeby zdobyć dwadzieścia żetonów mocy na początku rundy. I mamy opisane również, jakie on tam ma zdolności, jak możemy wykorzystywać jego karty i lokacje, aby przybliżyć się do zwycięstwa, i każda taka postać takie coś posiada. Każdy z graczy otrzyma również taką kartę podpowiedzi, której ma opisane akcje, jakie gracz będzie mógł wykonać, oraz również z tyłu cele wszystkich złoczyńców, żebyśmy wiedzieli, co inni gracze muszą dokonać. No i na środku w takim oto bardzo fajnym pojemniku umieszczamy żetony mocy. No i każdy z graczy na początku dobiera cztery karty na rękę i możemy rozpocząć rozgrywkę. Gracze będą grali oczywiście tury naprzemiennie i gracz w swojej turze będzie wykonywał takie oto czynności. Na początku swojego, swojej tury gracz musi przemieścić swojego złoczyńcę, czyli taki oto pion po swoim księstwie na dowolną, niezajętą lokację. Czyli gracz musi zamienić, iść na taką lokację, na której nie stoi. Czy nie może skorzystać z tej lokacji, musi wykorzystać te, które są jeszcze e, nieużywane w tej chwili. E, oczywiście, kiedy znajdzie się na lokacji taki oto żeton, wtedy na taką lokację nie możemy wejść, musimy ją najpierw odblokować. Niektóre postacie mają tam zablokowane na początku gry, niektóre nie mają. Jeżeli gracz ustanie na jakąś lokację, będzie musiał wykonać w dowolnej kolejności i oczywiście pomijając niektóre akcje, jeżeli mu nie będą potrzebne, i w takiej ilości, jakie są narysowane w tej lokacji, takie oto akcje. Oczywiście widzicie, niektóre akcje mają, niektóre lokacje mają różne, różne akcje, różny zestaw akcji i gracz musi zdecydować, która lokacja będzie najlepsza dla niego w danym momencie. I przypuśćmy, gracz ustanie na taką lokację. Gracz może wykonać w tym momencie cztery takie akcje w dowolnej kolejności. Oczywiście może niektórych nie wykonać, jeżeli mu są niepotrzebne. Jakie ogólnie mamy dostępne akcje? Akcje mamy różne. Pierwsza z nich jest to po prostu pobranie żetonów mocy. Gracz pobiera tyle żetonów, ile widnieje liczba na takim, takiej akcji. Czyli w tym wypadku gracz pobrałby jeden żeton mocy i kładzie go przed sobą. Następną akcją, jaką gracz może wykonać, jest to zagranie kart. I jakie gracz karty może zagrać na rynku? Gracz przede wszystkim będzie zagrywał karty sojuszników oraz e, przedmiotów. To jeżeli zagrywa kartę sojusznika, musi zapłacić koszt, o ile taki jest takiej karty, w tym wypadku są dwa żetony mocy, odrzuca też dwa żetony mocy, następnie umieszcza go do dowolnej odblokowanej lokacji i umieszcza ją na przykład w tym oto miejscu.
Od tej chwili ta, ten sojusznik pomaga graczowi akcjami aktywnymi, które się tutaj znajdują. Niektóre akcje są cały czas czynne, takie stałe, niektóre wykon- wykonujemy w odpowiednich momentach, niektóre, niektórzy sojusznicy pozwalają nam aktywować jakieś akcje, dają nam jakieś dodatkowe akcje, więc w zależności od talii, od złoczyńcy, jakim gramy, mamy różne umiejętności tych złoczyńców, które trzeba odpowiednio wykorzystywać do zrealizowania swojego celu. Gracze będą mogli również zagrywać przedmioty i mamy tak jakby dwa rodzaje przedmiotów. Przedmioty, które możemy zagrywać e, oddzielnie luzem na jakieś tam lokacje, czyli na przykład taka e, karta i wtedy możemy taką kartę zagrać, ale też karty, które zmuszają nas do przyłączenia takiej karty do sojusznika. Wtedy po prostu umieszczamy taką kartę pod spodem sojusznika, do którego przyłączamy i od tej chwili te dwie karty tworzą jedną taką mocną akcję, którą gracz będzie mógł z niej korzystać. Dodatkowo gracz w grze ma jeszcze karty efektów. Karty efektów są to karty, które zagrywamy zazwyczaj za darmo, a jeżeli jest jakiś koszt, to musimy zapłacić i ten efekt nie wędruje do naszego księstwa, jednak zostają od razu odrzucone, ale zostają po prostu aktywowane i wykonujemy akcję z tej karty. Karty odrzucone umieszczamy pod spodem kart do obierania. W momencie, kiedy któraś z talii się skończy, nie mamy możliwości dobrania, musimy przetasować wszystkie karty odrzucone z danej talii i utworzyć nową talię. W grze mamy również karty warunków. Postacie mają takie warunki, czyli one będą mogły być zagrywane tylko w momencie tury innego gracza. Czyli jeżeli podczas tury przeciwnika będziemy spełniali dany warunek, możemy taką kartę zagrać, też odrzucając ją na stos kart odrzuconych i otrzymać efekt. Oczywiście w zależności od postaci mamy różne karty. Niektóre, niektóre postacie mają na przykład jeszcze karty zaklęć, tak jak Diabolina, która będzie zagrywała zaklęcie, bo to jest ich cel, więc niektóre postacie mają troszeczkę inne karty niż pozostali. I teraz przejdźmy do kolejnej akcji, czyli do poruszania przedmiotów i sojuszników. Gracze będą mogli poruszać tymi przedmiotami i sojusznikami między swoimi lokacjami. Dzięki właśnie takiej oto akcji gracz może właśnie przemieścić i przemieszcza taką postać, jeżeli do, do sojusznika jest przyłączona, przyłączony przedmiot, musi poruszyć tego sojusznika z tym przedmiotem i porusza go do sąsiedniej lokalizacji, przy której znajdował się wcześniej dany sojusznik lub przedmiot. Ot tyle e, akcji. Mamy również akcję przeznaczenia. Akcja przeznaczenia To jest akcja, która pozwala nam zagrywać karty przeznaczenia przeciwnika na jego księstwo. Czyli dla przykładu przeciwnik księcia Jana zagrałby akcję e, przeznaczenia, wtedy dociąga dwie karty przeznaczenia z jego z talii księcia Jana i wybiera jedną z nich. I tak samo jak w przypadku naszych kart, których bierzemy na rękę, w kartach przeznaczenia znajdziemy również e, bohaterów, przedmioty oraz efekty, które gracz będzie mógł zagrywać. Czyli przeciwnik teraz zagrywa nam na naszą planszetkę. Jeżeli zagrywamy kartę bohatera lub przedmiotu na jakąś lokację, to umieszczamy ją od góry. I od tej chwili, jak widzicie, górne symbole w danej lokacji zostają zakryte. Więc od tej chwili, kiedy gracz przesunie sobie takiego mm, swojego piona na tę lokalizację, nie może wykonać akcji, które znajdują się pod tą kartą. One są zablokowane dla niego. Może tylko wykonać akcje, które są odkryte. I również mamy dostępną akcję, która pozwala nam przesuwać takich bohaterów. Mamy tu akcję ruch bohaterów, czyli możemy przesuwać tych bohaterów na lokację obok, e, powodując tym, żeby po prostu spełnić jakiś warunek, ewentualnie pozbyć się tego bohatera. A jak się pozbyć tego bohatera? Ano możemy go się pozbyć, wykonując akcję rozgromienia. Akcja rozgromienia to jest akcja, która po prostu tworzy nam pojedynek naszy, między naszymi sojusznikami, a właśnie bohaterem, który znajduje się w tej samej lokacji. Aby pokonać takiego bohatera, musimy posiadać większą siłę bądź równą, jaką posiada ten bohater umieszczony w tej lokacji. Jak widzicie, on ma dwa, nasz sojusznik również ma dwa i pokonał tego bohatera, więc po prostu te dwie karty sojusznika i bohatera, które brały udział, zostają odrzucone. Jeżeli do sojusznika zostały przydzielone jakieś e, karty przedmiotów, również muszą zostać odrzucone. Oczywiście, kiedy spełnimy jakiś warunek z tej karty, też możemy otrzymać odpowiednie profity. Ostatnią akcją w grze, przepraszam, przedostatnią akcją w grze jest to akcja aktywacji. Niektóre karty na naszym królestwie posiadają takie e, że, ikony aktywacji, wtedy możemy aktywować właśnie taką kartę przez tą akcję. A ostatnią akcją jest to odrzucenie kart, czyli gracz może odrzucić dowolną liczbę kart z ręki, aby po prostu w kolejnej rundzie dobrać e, większą ilość kart. No i właśnie, kiedy skończymy swój ruch, musimy dobrać karty. Zawsze dobieramy do ręki tak, aby mieć cztery karty. No i kiedy skończymy swój ruch, kolej przechodzi na przeciwnika i on zaczyna wykonywać swoje czynności. No i dobrze, gramy do momentu, kiedy któryś z graczy spełni warunek zwycięstwa swojego złoczyńcy. W przypadku księcia Jana jest to uzbieranie dwudziestu żetonów mocy. Na początku rundy musi posiadać przed sobą dwadzieścia żetonów mocy, wtedy wygrywa. Każdy bohater, przypominam, ma inne cele, więc to powoduje, że bardzo gra jest regrywalna. Także Tak wygląda gra. Przechodźmy więc do mojej opinii. Dobrze, moi drodzy, cóż mogę powiedzieć o Disney Złoczyńcy? Przede wszystkim może skupmy się na tym, jak gra wygląda na początku. Kiedy dostajemy pudełko, a pudełko naprawdę, już same pudełko naprawdę wygląda bardzo ładnie. Mamy takie ciemnozielone pudło z fajnym takim mieniącym się napisem. W środku tam z dala mamy taki cień diaboliny. No wygląda to świetnie. Kiedy otworzymy, też się nie zawiedziemy, bo naprawdę dostajemy fajną wypraskę, wszystko się w niej mieści. E, mamy fajny pojemnik na żetony mocy, e, mamy sześć talii, każda z talii jest unikatowa, każda talia ma swoje własne karty. Na tych kartach również są o, wykonane bardzo piękne grafiki nawiązujące właśnie do bajek Disneya. No więc tutaj jeżeli chodzi o wygląd, wykonanie jest naprawdę super. Jeżeli chodzi o rozgrywkę, to powiem Wam, że gra jest takiej średniej ciężkości. Nie jest to gra bardzo prosta, banalna, gdzie każdy spokojnie sobie tutaj weźmie i w nią zagra, ale też nie jest jakaś strasznie wymagająca, że będzie nam przepalała zwoje mózgowe. Gra, która bardzo fajnie wyważa też takie planowanie u siebie własnych celów, jak również kontrolowania to, co się dzieje u przeciwników. Takie mamy dwa aspekty, na które musimy bardzo uważnie zważać, czyli to, co my tutaj robimy w swoim księstwie, staramy się zrealizować cele i to jest też fajne w tej grze, jak Wam mówiłem, że każdy z, z postaci ma swoje unikalne cele, które może wykonać, zrealizować tylko w odpowiedni sposób, realizując odpowiednie rzeczy. I to jest bardzo fajne, więc każdą postacią będziemy musieli zagrać inaczej, inaczej podchodzić do, do zagrywania kart, do wykonywania swoich akcji i to jest bardzo, bardzo fajne w tej grze. Drugą rzeczą jest to, że musimy cały czas obserwować graczy, cały czas im przeszkadzać, wysyłać im te karty przepowiedni, tych bohaterów i, i, dobrych i dobre przedmioty, które będą blokowały im pola akcji, dodatkowo będą im przeszkadzały w, w zrobieniu ich celów, więc tutaj musimy cały czas, mamy takie właśnie dwie rzeczy, które musimy bardzo uważnie uważać. Swoje księstwo, tam budować cele i przeszkadzanie graczy. I tutaj jeżeli chodzi o ilość graczy, to powiem tak, jeżeli gramy w dwie, w trzy osoby, mamy taką bardziej więk-, poczucie większej kontroli nad tym, co się tutaj dzieje na stole, bo jeżeli gramy w pełnym składzie sześcioosobowym, to ciężko jest nam ogarnąć swoje księstwo, a dodatkowo jeszcze zdecydować się, którego gracza e, zagrać przy kartę przepowiedni, każdego z graczy tutaj kontrolować, więc w ten sześcio-pięcioosobowym składzie powiem Wam, że może być troszeczkę e, ciężko. E, oczywiście da się w to zagrać, ale niemniej jednak e, w rozgrywce dwu-, trzyosobowej czujemy większą kontrolę nad sobą i nad graczami, którzy z nami e, grają i gra się tak jakby troszeczkę mniej stresująco, w mniej osób.
Jeżeli chodzi o losowość, no to oczywiście są to karty, więc oczywiście z talii dochodzą nam jakieś karty. Losowo oczywiście niektóre karty się powtarzają. E, oczywiście tych kart nie ma jakoś dużo, więc e, szybko można się pozbyć tych kart i przetasowywać e, karty, ale niemniej jednak, no mówię, no czasami ręka nie podejdzie i, i runda może być e, dosyć nieciekawa, a, ale jeszcze dodatkowo fajnym rozwiązaniem jest to właśnie poruszanie tym pionem. E, to można tak troszeczkę podciągnąć już na siłę, że do takiego work and placementa, że po prostu mamy pion i stawiamy na pole i wykonujemy akcję związaną z tymi polami. Tam właśnie to się podoba mi w tej grze, że tam są różne akcje i dodatkowo możemy je wykonywać w różnych kolejnościach, więc tutaj gracze muszą odpowiednio zaplanować, jak rozegrać daną rundę, w jakich kolejnościach zagrać odpowiednie akcje i to jest bardzo fajne. Oczywiście też musimy e, uważać na to, że nasze pola mogą być zablokowane, jak widzieliście, e, więc szybko musimy się pozbywać tych kart, żeby odblokowywać te pola, żeby mieć większe pole do manewru, więc uff, no naprawdę jest naprawdę przyjemna gra, naprawdę bardzo warto u, u, przyjrzeć się tej grze, bo e, sam, sama tematyka gry, która sprowadza nam temat tych złych postaci, niedobrych, bo zazwyczaj jesteśmy, skojarzymy nam, że Disney to są dobre postacie, tak, jakieś księżniczki, księcia, e, wszystko się dobrze kończy. Tutaj jednak mamy od drugiej strony, czyli jak to by się wszystko potoczyło, jeżeli byśmy to my byli złoczyńcami, tymi złymi postaciami i odwrócili wszystko i te bajki po prostu skończyłyby się źle i po prostu każdy z graczy e, zrealizowałby swój nikczemny plan. A te plany są bardzo fajne e, zrobione, bo są tak naprawdę nawiązujące do e, charakteru tychże postaci, którymi gramy. Także naprawdę tematycznie i mechanicznie naprawdę gra jest bardzo fajna, przyjemna. Gra kosztuje w sklepach od stu sześćdziesięciu złotych wzwyż. E, będzie kosztowała, więc e, myślę, że to jest troszeczkę cena taka, którą musimy się zastanowić nad zakupem. Niemniej jednak za to, co dostajemy w pudełko, no i oczywiście tutaj pewnie za e, samo to logo, że to jest Disney, cena podskakuje nam do góry. Niemniej jednak gra jest wykonana bardzo dobrze i gra się grę bardzo przyjemnie. Jest to bardzo przyjemna gra, karcianka, karciana, taka dla średnio zaawansowanych graczy. Ja szczerze polecam, naprawdę warto, warto w tą grę zagrać, przyjemna gra karciana. Także na dziś to wszystko. Zapraszam Was na kolejny materiał, na kolejne recenzje. No i oczywiście e, zapraszam również Was do subskrypcji, dajcie lajka, jeżeli Wam się to podobało, dajcie komentarz, e, dajcie swoje propozycje, ewentualnie jakieś recenzje. No i oczywiście na koniec e, zapraszam Was do sklepu planszownia kropka com kropka p l, gdzie możecie skorzystać z tego to właśnie dwuprocentowego rabatu e, na Wasze zamówienia. Zachęcam, róbcie zakupy planszówek. Także na dziś to wszystko. Trzymajcie się, cześć.